Słuchajcie, to jest zdjęcie karpia, który ważył 37,3 kg. Został złowiony w 98 roku w Rumunii w jeziorze Raduta. To jezioro, począwszy od 96 roku, stało się, jak mówiłem, wielką mekką wszystkich karpiarzy europejskich, nie tylko europejskich, bo zaczęły do nas docierać informacje, że jest gdzieś w Rumunii, gdzieś tam w polach jakaś fantastyczna woda z nieprawdopodobnymi karpiami, gdzie wcześniej jeździło zaledwie paru karpiarzy gdzieś tam ze świata. Tę wodę odkrył Kurt Grabmeier, legendarny austriacki, nieżyjący już karpiarz, który zaczął tam jako pierwszy jeździć. Nie wiem, w jaki sposób w ogóle tam dotarł. Wodę, która, jak mówiłem później, w roku 98 dała ten rekord świata, bo to wtedy była nieprawdopodobna zupełnie ryba. Wodę, o której wszyscy słyszeli, ale nie do końca wiedzieli, o co w niej chodzi. Ja byłem po raz pierwszy na niej w 2002 roku, ale już wtedy wiedziałem, z czym to się je. Słuchajcie, 500 hektarów niesłychanej wody, położonej w zupełnie nizinnym terenie, bez jednego drzewka. Same łąki i pola kukurydzy. Jezioro, które powstało w roku 84 albo 5, już nie pamiętam, w sposób zupełnie nieprawdopodobny. Tam była taka dolina rzeczna, rzeczka sobie płynęła, były wsie i w oddalonym stamtąd chyba 150 km w Bukareszcie, w pałacu prezydenckim prezydenta, wtedy nie prezydenta jeszcze, Ceaușescu, ktoś wpadł na pomysł, żeby połączyć Bukareszt z Morzem Czarnym. To odległość 200 kilometrów. Jak to zrobić? No, są jakieś cieki wodne, które łączą. No to w takim razie zrobimy jeden gigantyczny zalew, którym statki będą przypływać z Morza Czarnego do Bukaresztu. To jezioro powstało jako początek tej inicjatywy zrobienia drogi wodnej. Powstało w ten sposób, że odpowiednie służby rumuńskie Przyjechały na te wsie i powiedzieli wszystkim, zabierać się, jutro tutaj zalewamy. I tak było. Ludzie w ciągu 24 godzin musieli zabrać cały swój dobytek, cały swój majątek, w którym mieszkali od dziecka i wynosić się, bo następnego dnia zaczęto zalewać tę dolinę. I teraz możecie sobie wyobrazić, co tam było na dnie. Tam były zalane całe wsie. Wszystko. Wszystko, co stało. Domy, cmentarze, kościoły, szkoły. Wszystko tak jak stało, zostało zalane. To, co ludzie zdążyli zabrać ze sobą, to wzięli, a co nie, to zostało. To są widoki tego jeziora, które ciągnie się na przestrzeni kilkunastu kilometrów, ono ma 500 hektarów, natomiast jest dość wąskie, ma masę odnóg. Tutaj widać na środku te patyki wystające, to sady. To są sady, które zostały zalane. Mało tego, jedno z najlepszych miejsc karpiowych, bo to powstało łowisko karpiowe, jedno z najlepszych miejsc karpiowych było przy zalanym cmentarzu. Byli tacy odważni, którzy, zwłaszcza Anglicy, którzy tam siadali i łowili rekordowe karpie. Ówczesny karpiowy rekord świata w karpiu pełnołuskim 33 kg pochodził z cmentarza. Bywało tak, że jak się obniżał poziom wody lekko w jeziorze, to krzyże wystawały jeszcze. Bo coś po prostu, coś nieprawdopodobnego. Kiedy po raz pierwszy pojechaliśmy tam, podzieliliśmy się na grupy. Ja byłem z jednej strony z kolegą, tam Zibi Hukałowicz, z Adrianem Radziejewskim chyba był z drugiej strony. No i dostaję, mieliśmy walkie-talkie, no i kontaktuje się Zibi ze mną. Słuchaj, ale dwa brania jakie miałem i z takiej miejscówki. Mówię, ale co za miejscówka? No słuchaj, pływaliśmy sobie sondą gdzieś w odległości 40-50 metrów od brzegu, niedaleka górka. Fantastyczna taka górka, wychodząca gdzieś tak do powierzchni wody z 1,5-2 metry. Słuchaj, dwa razy położyłem tam zestaw, od razu miałem brania, ale od razu zerwane. Nie wiem, o co chodzi. No niesamowite. Następnego dnia odwiedzili ich właściciele, Robert Raduta. Stąd nazwa jeziora Raduta, właśnie od jego nazwiska, jeden z najbogatszych, jest jeden z najbogatszych ludzi w Rumunii. Tak się na nich patrzą, mówię, gdzie, na jakiej górze, jakie tu, gdzie? Tu nie ma żadnej górki, co robicie? No tu kładliśmy. A, co się okazało? To był dom, Gdzie były dziury w dachu. I on sobie po prostu kładł te zestawy, które wpadały przez dziurę w dachu, a karpie tam sobie wyżerę zrobiły w tym domu. No i oczywiście każde branie kończyło się zerwaniem. Myśmy tam jeździli 2 razy do roku. Postanowiliśmy, że tak będziemy do końca życia jeździć, bo to woda, w której nigdy nie wiadomo, co się gdzie wydarzy. No niestety wydarzyło się już w następnej dekadzie. Było to dość głośno, kilka rzeczy na to się złożyło. Długa zima, później nagle, to było już na początku, na przełomie marca, kwietnia, po bardzo silnej zimie przyszło nieprawdopodobne ocieplenie. No i coś tam się musiało uaktywnić. Wszystkie karpie lustrzenie, duża część pełnołuskich padła. Zostały same amury. Skończyła się legenda jeziora Raduta. To jezioro było później odbudowywane przez pana Radutę, ponieważ on dzierżawił część delty Dunaju, wyławiał tam karpie i przywoził, ale to wszystko były karpie pełnołuskie, które rosły wolno. To 2002 rok. To jest Tomek Nuckowski z naszej pierwszej wyprawy, który w wieku 20 lat złowił karpia 29,1 kg. Ten rekord nie mógł pobić przez lat naście. Aż wreszcie w Rainbow mu się to udało. Ryba absolutnie niesamowita, pełnołuski karp. Myśmy byli pod fantastycznym wrażeniem tego połowu i tego, co nam się wtedy działo. To jest kolejna ryba, Leszek Zawadzki, też z karpiem 20 parę kilogramów z Raduty. Przede wszystkim duże pełnołuskie, ale były te rodzynki, właśnie te lustrzenie nieprawdopodobne. To raczej, to chyba ja sprzed laty też z takim karpikiem. O, to jest jedna z moich zdobyczy z tego miejsca. To, słuchajcie, to jest bagażnik od roweru, który wyciągałem. Ludzie wyciągali ramy od obrazów, najróżniejsze dziwne rzeczy naprawdę się wyciągało. Widać, że obrośnięte racicznicą, tych racicznic była cała masa. Jedno z czasopism angielskich, które wtedy donosiły o tym, co się dzieje na świecie, właśnie między innymi Steve'a Briggsa rubryka w miesięczniku Carp World, gdzie pisze o tym połowie Tomka Nuckowskiego i poniżej zdjęcia jednego z Austriaków, który też tak olbrzymiego w Raducie karpia złowił.
Też 20, piękny, jeden z najpiękniejszych ryb pełnoludzkich, jakie widziałem, 33 kilo przez Austriaków złowiony. Też wtedy to był rekord świata pełnoludzkiego karpia, to Tim Paisley z tym samym karpiem, który przed chwilą był, tylko to było złowione na cmentarzu. On właśnie przesiadywał na cmentarzu. Tak to wyglądało, łodziami przeprawiało się w dane miejsce. Nie było wyznaczonych tam stanowisk, tylko brzegi, na których można było się rozstawić. Przyjeżdżał zarządca, mówi, a możecie sobie tutaj łowić. To jest mój pierwszy karp w ogóle złowiony na Raducie przy takim pogodzie, jak widać. Ponieważ otwarte były brzegi, tam jak się rozhulał wiatr, to fale miały po 1,5 metra. Mieliśmy taką sytuację, że kolega wypłynął pontonem wywieźć zestaw. Czekaliśmy na niego od rana do wieczora. Okazało się, że ponton mu zniosło 5 kilometrów dalej. Takie warunki. No i tutaj rok też 2002, wtedy na Raducie odbyły się zawody World Carp Cup, czyli karpiowy Puchar Świata. To jedna z takich pokrak z Raduty. Takie w granicach 8-12 kg. Po pierwszym dniu byliśmy na drugim miejscu w klasyfikacji generalnej, ale zrobiliśmy jeden błąd. Powiedziałem, że już więcej tego błędu nigdy nie popełnię. Zasadniczy. Tylko proszę nie brać tego do siebie za bardzo. Postanowiliśmy, że, ale jeszcze na początku, że po każdej rybie, Zibi dobrą nalewkę przyjmuje, po każdej rybie, no to sobie taki malutki, żeby było dobrze. Po pierwszej rybie, drugiej rybie, trzeciej rybie. Drugiego dnia znowu mieliśmy ryby, 2 czy 3. Dobrze, po każdej rybie. I mieliśmy bodaj siódmą rybę w środku nocy, już zmęczeni strasznie. Myśmy po prostu zapomnieli o tej tradycji. No i co? I skończyły się brania. Siedzimy i nagle patrzymy, coś się dzieje na wodzie. Coś zaczyna bulgotać, ale to tak na powierzchni dosłownie 200-300 metrów. Co jest? Patrzymy się. Idzie stado leszczy. Ale to takie gdzieś szerokości z 200, długości 200 metrów, szerokości ze 100. Ja czegoś takiego w życiu nie widziałem. Przez 3 dni te leszcze stały w naszym stanowisku, a ponieważ zanęciliśmy tam dość ostro, no to one sobie stanęły. Co zarzucimy? Leszcz. W końcu stwierdziliśmy, że nie ma innego wyjścia, bo karpie nam nie będą brały tylko te leszcze. To zaczęliśmy eksperymenty. Wyjęliśmy wszystkie przynęty, jakie mieliśmy, żeby spróbować, na co najlepiej biorą. I się okazało, że na wszystko biorą. Coś nie wrzuciło, to za chwilę była...
Był leszcz. Słuchajcie, i to jest zakończenie tych zawodów. Zakończenie tych zawodów odbywało się w pałacu prezydenta Ceaușescu. Dzisiaj to jest parlament rumuński. To jest budynek, nie mam tutaj zdjęcia ogólnego tego budynku, bo się tego nie dało zrobić, to jest za duże. Ten budynek samochodem, bo jest naokoło droga, to jest w samym centrum Bukaresztu, samochodem naokoło budynku jedzie się 40 minut. Jest to coś nieprawdopodobnego, nas oczywiście wpuścili przez bramki, najróżniejsze inne historie, tam było zakończenie. No i tak idziemy z Rumunem, który nas prowadził. Jezus, tu kapie od tego złota, mówię, że to pozłacane, tak. Nie, nie, to nie pozłacane, to jest szczere złoto, to grube złoto. Trafiliśmy wreszcie do sali, taka gigantyczna sala, gdzie wyżera była taka, że można było pół Afryki wyżywić. W środku ten pan to jest właściciel Raduty, pan Robert Raduta, Zibi po prawej, po lewej Przemek Sydor. Takie pamiątkowe zdjęcia z zakończenia, a to ja z panienkami, żony Steve'a Briggsa i Tima Paisleya. No a to zwycięzcy tych zawodów, Kurt Grabmeier po lewej stronie z Mercedesem, o tam <laughs> na dyplomie Mercedes narysowany. Słuchajcie, takiej imprezy jak te zawody, takiej wielkości chyba nigdy później już nie było.